Siemanko, moi drodzy, ja nie wiem, srają tymi singlami na lewo i prawo, że człowiek nie wie, za co się złapać, a lecieć jeden odcinek po drugim nie ma jak, bo wymyślił sobie pracę, życie rodzinne i inne zainteresowania. A jak już się wreszcie na coś zdecyduje, to zawsze ma grono niezadowolonych, że znowu sprawdza jakiegoś w ich opinii łaka zamiast w ich opinii porządnych zawodników. Zatem dla wszystkich tych, którzy planują zawrzeć tego typu wszystkich interesującą opinię w komentarzu, albo nawet już to zrobili,
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat.
gówno mnie obchodzi wasz płacz. Nie podoba wam się mój kanał, dobór utworów czy artystów, nie lubicie mnie, wkurwiam was swoim pierdoleniem. Oczywiście rozumiem, nie da się dogodzić wszystkim, ale i wy zrozumcie proszę, że z powodu waszego niezadowolenia jest mi naprawdę bardzo wszystko jedno i naprawdę nie mam zamiaru się dostosowywać do waszych oczekiwań. Zatem jeżeli mogę coś doradzić, to myślę, że żeby nie musieć się denerwować, że znowu sprawdzam jakieś gówno, warto byłoby rozważyć opcję wypierdalania i nieoglądania. Wybaczcie, moi drodzy, musiałem. Pewnie do tych, do których to kieruję, i tak to nie dotrze, ale czułem jakąś taką wewnętrzną potrzebę ponownego niestety wyjaśnienia tej kwestii. Już mi lepiej. A dzisiaj zdecydowałem się na sprawdzenie nowego strzału od gościa, którego raczej nie trzeba nikomu przedstawiać, którego ja lubię i uważam za talenciaka i jestem ciekaw, co tam dla nas przygotował. Zatem już nie przedłużając, przechodzę do odsłuchu. Mili Państwo, Oki w utworze Wrak. Zapraszam. Ach.
The way that bipolar disorder can present can vary tremendously
Sceneria widzę ta sama, co w wodzie sodowej.
between individuals. One person might go from very high highs that last 7 days or more to very low lows, bouts of depression.
Kurwa mać, znów czuję się jak wrak.
Rel.
Yeah. Bez powodu, powiedz mi, dlaczego tak jest. Bez powodu, no bo u mnie to loteria, Kali czy Syberia, to nie fanaberia, jestem tu i tam, pada mi bateria, nie znam słowa przerwa, nie chcę się pożegnać, nie lubię być sam, więc chodź tu proszę na
No cóż, ja akurat lubię być sam, chociaż prawdopodobnie nie w tym sensie, o którym Oki mówi. W każdym razie, no, brat mocno reluje. U mnie to też w zasadzie jest loteria. Potrafię jednego dnia kochać wszystko i wszystkich, cieszyć się z najdrobniejszych rzeczy, na które w dodatku nie mam żadnego wpływu. Nie wiem, że świeci słońce. A następnego mieć totalny weltschmerz i dzień ponurej refleksji nad beznadziejnością egzystencji. I kurwa, <laughs> nie ma reguły. Nie wiem, od czego to zależy, zatem Wybacz, stary, <laughs> nie odpowiem ani Okiemu, ani nikomu innemu, dlaczego tak jest. No ale mimo, że to niczego nie wnosi, potwierdzam, że tak jest. Chociaż Oki przynajmniej może szukać powodu tej padającej baterii. W sensie, że no tak jak twierdzi, cały czas jest w biegu, nie zna słowa przerwa, a to no potrafi być wyniszczające. Odpoczynek, jak wiadomo, też jest mega ważny i może stąd po prostu to jego słabe samopoczucie. A ja akurat mam wiecznie padającą baterię i różne zmiany stanów bez względu na to, czy coś robię, czy próbuję odpoczywać. Mówię próbuję, bo ja coraz bardziej mam wrażenie, że ja chyba po prostu nie umiem. Czy coś robię, czy się opierdalam, to bateria ucieka mi tak samo. Jestem kurwa chronicznie zmęczony. Ktoś też tak ma? Na pewno.
Naładuj mnie. Nie chcę się pożegnać, nie lubię być sam, więc chodź tu proszę, naładuj mnie. Zaśpiewam ci jak Marvin Gaye. Gdziekolwiek chcesz, to jak Starlink, ej.
Uuu. Shoutout legendarny Marvin Gaye. Chociaż z całym szacunkiem i sympatią, ale nie Oskar, nie zaśpiewasz jej tak jak Marvin Gaye. <laughs>
Naładuj mnie, zaśpiewam ci jak Marvin Gaye. Gdziekolwiek chcesz, to jak Starlink, ej. Ty Mononoke jak z anime, gdy ja pod blokiem szukałem cię.
Uuu.
Gdy gubię się
O, Księżniczka Mononoke, ołówka mistrza Hayao Miyazakiego. Jak ktoś nie oglądał, to zajebiście polecam. No i tutaj ty jak Mononoke, kiedy ja szukałem cię pod blokiem. Trzeba by streszczać, o czym jest cały film, dlatego powiem tylko tyle, że ten dwuwers jest bardzo spójny i przemyślany. Zajebiście.
Mononoke jak z anime, gdy ja pod blokiem szukałem cię. Gdy gubię się, to czuję się jak ja.
Uuu.
A nasz bipolar zwykłe 2 plus 2. Zimno mi, wyjdź.
<laughs> Nasz bipolar <clears throat> zwykłe 2 plus 2. No, musi być ciekawie pozostawać w dwuosobowym związku w cztery osobowości. Aczkolwiek chyba nie chciałbym spróbować. I bardzo ciekawe są te słowa, kiedy gubię się, to czuję się jak ja. Bo brzmi, jakby Oki chciał nam powiedzieć, że bycie zagubionym, to myślę w świecie, czy tam w tych swoich stanach, jest dla niego stanem naturalnym. To jest trochę niepokojące, a trochę ciekawe.
A nasz bipolar zwykłe 2 plus 2. Zimno mi, wyjdź już stąd i zamknij drzwi. Zabieraj Louis V, shopping spree, chuj tam wi. Samemu nie chciałbym wiedzieć już, co mi doskwiera.
Bo to zakazana wiedza jak z Harry Pottera. Więc pozwól, że poza trackami nie będę się nigdy przed tobą otwierać, ani się znać. Kurwa mać,
No cóż, zdaje się, że wiele osób doskonale wie o tym, że coś im dolega, ale tak naprawdę nie chcą wiedzieć co. I to chyba wynika z tego, że no funkcjonuje wśród ludzi takie przekonanie, że bardzo często ludzi nie wykańcza sama choroba, tylko właśnie diagnoza. I dlatego nie chcą badać, co im jest, bo po prostu boją się tego, co mogą usłyszeć i że ta wiedza ich złamie. To jest trudny temat. A takie wyrażanie siebie na trakach, nawet bez znajomości źródła złego samopoczucia, wydaje się być całkiem niezłym rozwiązaniem. Aby nawet bez znajomości powodów problemu jakoś chwilowo go, no może nie rozwiązać, ale przynajmniej o nim nie myśleć. Gorzej jak ktoś nie robi muzy, no ale wydaje mi się, że każdy jest w stanie gdzieś tam no, znaleźć coś takiego, co może stanowić dla niego taką ucieczkę. I znowu gorzej, jeżeli zamiast szukać jej w muzyce, książkach, grach, w sporcie i tak dalej, sięgasz po jakieś mocniejsze zapominacze.
Trackami nie będę się nigdy przed tobą otwierać, ani się znać. Kurwa mać, znów czuję się jak wrak. Yeah. Bez powodu, powiedz mi dlaczego tak jest. Bez powodu, no bo u mnie to loteria. Kali czy Syberia, to nie fanaberia. Jestem tu i tam, pada mi bateria. Nie znam słowa przerwa, nie chcę się pożegnać, nie lubię być sam. Więc wyjdź stąd, albo chodź tu, byle szybko. Chcę bodźców, ja naprawię wszystko w końcu, by na końcu, na odwrót wywrócić wszystko. Chodź mała, zobacz, odnalazłem mój balans. Weź aparat chociaż, to nie powiem, zamienię zaraz. Proszę mi stąd wyjść, yeah. Proszę mi stąd wyjść, yeah. Albo w sumie to przyjdźcie, sam już nie wiem, co myślę. Więc proszę mi stąd wyjść, yeah. Proszę mi stąd wyjść, yeah. Albo w sumie to przyjdźcie, sam już nie wiem, co myślę.
<laughs>
Więc proszę nie pytaj, co mi jest. Samemu nie chciał.
To się może komuś wydawać głupie, w sensie taki tekst, weź chodź tu, albo nie, spierdalaj, nie no chodź i wyjdź. Ale dla mnie to znowu jest coś, co tak bardzo rozumiem. Nawet opowiadałem parokrotnie na live'ie, że często tak mam w wielu sprawach i To jest w stanie się zmienić w ciągu paru chwil. I jako przykład zazwyczaj podawałem tutaj okres covidowy, kiedy w ciągu jednego dnia dosłownie kilkukrotnie zmieniałem zdanie. W jednej chwili mówiłem, co oni pierdolą, jaki wirus, żeby w następnej siedzieć skulony w kącie z paranoją, że wszyscy zginiemy. I tutaj właśnie tekst jest o tyle ciekawy, że Oki wspomina o tym, że targają nim takie sprzeczne pragnienia, jednocześnie chce bodźców i nie. Wie, że jest w stanie coś naprawić, ale tylko po to, żeby to z powrotem wywrócić. Ale w tym samym czasie twierdzi, że odnalazł balans. Pozostaje zatem kwestia, co ten balans tak naprawdę stanowi. Czy to zagubienie, niezdecydowanie, jednoczesne pragnienie czegoś i niechęć do tego, takie gibanie się na linię pomiędzy chcę a nie chcę, można nazwać balansem. Kurde, chyba w pewnym, może nieco pokrętnym sensie, ale można. <laughs> Ciekawy temat.
Sam już nie wiem, co myślę, więc proszę nie pytaj, co mi jest. Samemu nie chciałbym wiedzieć już, co mi doskwiera. Bo to zakazana wiedza jak z Harry Pottera. Więc pozwól, że poza trackami nie będę się nigdy przed tobą otwierać, ani się znać. Kurwa mać, znowu czuję się jak wrak. Yeah. Bez powodu, powiedz mi, dlaczego tak jest. Bez powodu, no bo u mnie to loteria, Kali czy Syberia. To nie fanaberia, jestem tu i tam. Pada mi bateria, nie znam słowa przerwa. Nie chcę się pożegnać, nie lubię być sam.
Okej, to może pierwsze takie spostrzeżenie, niezbyt trudne, <laughs> że klip zdecydowanie zazębia się z wodą sodową, ale przyznaję się bez bicia, że niespecjalnie się na nim skupiałem, natomiast wody sodowej słuchałem na końcu streama z już wypranym mózgiem, więc jakichś solidnych powiązań pomiędzy numerami nie zauważyłem, zakładając oczywiście, że poza wspólnym planem są. A co do Wraku, to spoko numer. Właściwie to określiłbym go jako nomen omen zbalansowany. A to dlatego, że brzmieniowo jest fajny, bardzo fajny, ale jednak nie zrobił na mnie w tym aspekcie takiego wrażenia jak choćby Jeremy Sochan czy inne numery Okiego, które miały za zadanie głównie bujać. Natomiast tekst, mimo swojej pozornej prostoty, mnie akurat, jak słyszeliście, skłania do pewnych refleksji, co z kolei w tych bujających kawałkach Okiego nie jest takie oczywiste. Czy można zatem podsumować, że to w ogólnym rozrachunku czyni ten numer po prostu średnim?
Niby można, ale jakoś nie chce mi to przejść przez gardło, zatem raczej pozostanę przy zbalansowanym. Nie jakimś rewolucyjnym, ale po prostu bardzo dobrym. I tym miłym akcentem, drodzy Państwo, kończymy na dziś. Jeżeli Wam się podobało, to będę bardzo wdzięczny za łapę w górę i suba. Zachęcam do rozważenia zostania patronem i wspierania mojej działalności. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!